One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Siemanko, witajcie w pierwszym odcinku z W piętnaście Międzynarodowego. Z tej strony Simbol i już mamy naszą postać na poziomie dziesiątym. No i bardzo jest tutaj ciekawie. Okej, odbieramy sobie karczemkę i jedziemy od razu z kolejną misją. Patrzcie, mamy już od razu pierwsze lożki. Kluczyk do pierwszych loków, no super. E, no i mamy gildię oczywiście Simbolki. Więc jak ktoś z was gra na świecie na W piętnaście, świat międzynarodowy, to piszcie do Simbola, czyli do mnie i ja was wtedy do-, dodam do naszej gildii. I mamy tutaj właśnie naszą gildię, e, zasady też są, więc wbijajcie do naszej gildii, wbijajcie do nas. E, no i spoko, ko-, postać się rozwija. E, może sobie trochę przepakujemy w zręczność. E, no i widzimy, to wszystko fajnie rośnie nam. E, pozycja sześć tysięcy sześćset. E, i no i jest spoko. Może sobie raz odświeżymy dzisiaj towarek na tutaj właśnie w gabinecie magii. I zobaczymy, czy w ogóle coś dropnie fajnego. Czekajcie, nie, nic słabego, nic nie ma dobrego, więc yy, okej, spoko. Poczekamy sobie jeszcze minutkę, albo nie, po prostu sobie pominiemy, mam tutaj ten y, ruchome piaski. Y, no i dobrze, udało mi się dzisiaj wbić dziesiąty poziom, więc jest spoko. Y, lożki nowe odblokowane. Pierwszy poziom lożków odblokowany, jest to zjawa. E, może sobie ją zaatakujemy zaraz. Tylko zobaczę, co tu jeszcze jest fajnego. E, powymieniam sobie różne rzeczy. E, no i dobra, więc sobie pójdziemy może na lożki, tylko sobie jeszcze przypakuję w naszą postać. E, wytrzymałość i w szczęście. I jedziemy na pierwsze lożki na pi- W piętnaście. Jak chcecie więcej odcinków z W piętnaście, to piszcie. E, pod-, bo jak się spodoba w ogóle wam ten film, to zostawcie łapkę w górę. No to ale niestety przegraliśmy, jeszcze za słabi jesteśmy. Ale może dzisiaj mi się uda wbić jeszcze, wiecie, dwunasty, trzynasty, piętnasty level, zobaczymy jak to pójdzie. E, ja tu sobie biorę kolejną misyjkę, więc dzisiaj taki odcinek przywitanie z wami, że jest W piętnaście seria. Przy-, dodawajcie do gildii. Chcecie do gildii, to piszcie do Simbola, jak chcecie do gildii naszej, mojej, więc piszcie! No, dokładnie. I jak chcecie do naszej gildii, to piszcie. Sim do Simbola, czyli do mnie. Odcineczki będą, jak będzie dużo łapek w górę. Zostawcie piętnaście łapek w górę i będzie kolejny filmik z W piętnaście. Yy, I piszcie do mnie, dodam was do gildii wszystkich i w, w następnym odcinku przedstawię gildię. Pokażę moją postać, już będę miał trochę ulepszoną, więc siemaneczko!